I witajcie moi rybooglądacze. Witam was Bolek z Fishing Planet. Dzisiaj odwiedzimy jezioro Falcon i spróbujemy zapolować na poczwarę z tegoż jeziora, czyli na tęczowego zbiega. No bydle ma waży, może ważyć nawet dwadzieścia pięć kilo, więc <clears throat> może być ciężko. Dobra, ustawiamy się na gnieździe pstrągów. Najpierw musimy złapać trzy trocie. Ja już to zrobiłem. Sprzęt jest potrzebny mocny, znaczy na same trocie nie, tylko później na tą poczwarę, nie? Oczywiście. Idziemy tu. Trocie łapiecie też stąd, nie? Tutaj można na spinning na wprost rzucać. A jak na żywca, to tu w tą stronę, w lewo. I troci nałapiecie. Teraz co do sprzętu mamy. Megatank u mnie jest. Czyli kołowrotek, jak widać. Brutus trzysta. Do tego fluorokarbon do dwudziestu kilo. Haczyk bezzadziorowy piątka. pięć zero. No i to jest ta, bo z tych troci mamy, robi się przynętę na potwora. No. Ikra trocie jeziorowe, nie? Musimy trzy trocie złapać i wtedy mamy przynętę. No. Teraz dalej co do, co do gruntu. To jest chyba maksymalny. No, zobaczymy zresztą. Zobaczymy, czy poczwara się nami zainteresuje. Teraz sobie trzeba zrobić brania w piku, żeby były. Czyli tu. Przewiniemy sobie. I rzucamy o tutaj mniej więcej. Tu w ten obszar. I zobaczymy, czy bydle się zainteresuje. Zaraz zmniejszyć hamulec, żeby nie, nie porwało mnie. Musimy go łowić na spławik niestety. No, zobaczymy. Czy się bydlęcie zainteresuje <clears throat> naszą przynętą. Można go też z kajaka łowić. Ej, kurczę, to nie, nie głupie by było. Próbować go z kajaka chapnąć, nie? Łowię bez przyponu. Żeby po prostu nie osłabiać sprzętu. Ale czuję, że walka może być niezła. No, chyba mogę go stąd nie sięgnąć, bo mam naprawdę gruby, gruby, grubo na sprzęcie. <clears throat> Więc chyba sobie pójdę po kajak. I połowimy go z kajaczka.
O, nie, jednak jest zainteresowany. Słychać pikanie. Więc prawdopodobnie zaraz będzie branie. O, woda się pieni. Uuu. Ale słabo. No. Słychać branie, ale go nie widać. Jak na razie. Pewnie będzie tak jak z szczupakopogromcą. No, widzicie, jak się woda ładnie pieni tutaj? No, kolega tu krąży. Ale coś nie ma apetytu. No. No nie chce. Podkręcimy go. A spróbuję przerzucić bliżej tego. Bliżej skał. <clears throat> Widzę, że on tutaj nie za bardzo chce. O! Jednak. O, najpierw musi spróbować. Posmakować musi. O, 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 o. Jedzie. Ale to chyba nie on, to chyba zwykła troć wzięła. Albo on. Kurczę. O, hamulec miałem za... No, to może być on. Zobaczymy zresztą. Tańcuje trochę ze mną. Nie, to chyba zwykła troć jednak. Coś za słabo jak na takiego bydlaka. Walczy. A może to i on. Tak. Także mamy gościa chyba. O. No chodź, kaj, chodź, kaj mały, chodź. Nie wstydź się, ale ordzi. A, a, dobrze, że przyponu nie założyłem, mnie potargał równo.
No. Chodź do wujka, chodź. Nie wstydź się, no chodź, chodź. Gdzie uciekasz? Tu chodź. Polecam, jak ktoś ma słabszy sprzęt, łowić go z kajaka, żeby... Ale odjazd zrobił, no. Nie chcę podkręcać hamulca, żeby... Chociaż podkręcę jeszcze. Żeby mi nie zmiał, ale ucieka, no. Na maksa hamulca nie biorę, hebla nie biorę, bo będzie problem z nim. Ale tańcuje, nie? No ale to pstrągowiec w końcu. Chodź, chodź, chodź. Jest, mamy dziadygę, jest tęczowy zbieg. Haha. Dobrze, że nie powyżej dwudziestu kilo. Mogę go wrzucić do siatki. Pięknie. Mamy dziadygę. Czyli poczwarę udało się za pierwszym podejściem dorwać. Zróbmy sobie zdjęcie z nim, o. Żeby zobaczyć, jak wygląda. O, ale jest bydle. O kurczę, ale trotka ładna. Piękna troć. Nie to troć, to pstrąg zmutowany. Pstrąg spod Czarnobyla. O, tęczowy zbieg. Pstrąg tęczowy, a troć, ta. Trocie to on zjadał. No, piękna ryba. Dobra, wrzucamy bydlaka do siatki. Także mamy z głowy temat. Że jest tęczowy zbieg, potwór z jeziora Falcon. Upolowany. Bardzo ładnie. Także widzieliście co, jak go złapać. Trocie łowimy tutaj w tym miejscu, też można na żywca, zresztą wam pokażę o może. Trocie można zrobić, o, moment. Trotki to ja sobie łowię, o, bo mam jiga basowego, ale na to. Na X-Siriusa. Tu żyłkę muszę zmienić. Na fluorokarbon, to wystarczy. O. No już. I trocie łowimy, moi drodzy, o tu. No a prosto tam na te widły można rzucać. Trocie, pstrągi. O, zobaczymy, czy wezmą. O. Albo to jak tu chłopaki mają postawiony sprzęt pod tę ścianę, można rzucać na żywcówkę. Akurat tu gość wyciąga poczwarę.
No, że jak złapię trotkę, to zobacz, troć, to zobaczycie gdzie. No już można też i na żywca, nie? Ale ja akurat łowiłem na spinning, bo szybciej szło. Także potworek złowiony. Kolejny. O, troć odprowadziła nawet. Że tak jak masz, macie to fałkę, gdzie las się łączy w tamtą stronę rzuty. Tam siedzi wszystko, pstrąg, jeden, drugi, łosoś i troć, nie? O, już coś siadło. Ale to będzie pstrąg chyba. Także jezioro Falcon myślałem, że będzie gorzej. Ale trochę... Ale sprzęt dał radę. O, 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 o. No to pstrąg. Trocie są bardziej w tą stronę. No też powinna troć się siąść. Albo z drugiej strony tam jest takie przejście przy wodospadzie. Tam gdzie ta fałka taka jest, gdzie się łączy las. To też można tam troci nałowić. I to zarówno na... O, było puknięcie. I to zarówno na spinning, jak i na żywca. Ten co? Tak to wygląda. Trzeba może chapnie trotka. Ale bambaryła się, jak mówię, w dzień też można go łapać, jak widzieliście. Polecam go łowić z kajaka. Mniej więcej miejsce wiecie które. Można tu kajaka sobie pożyczyć. Kajaka, jaka. Chyba, z tego co widzę. Zresztą zaraz sprawdzimy. Jak z kajaczka będzie po prostu łatwiej. No właśnie, chcę tego wziąć. O, jest coś. Co to? Bas. Bas w las. Także jeszcze chwilę, to bo to bardzo szybko poszło. Moment, momentalnie, to był moment. No troć by się przydało wyhaczyć. No, mamy coś na kiju. No to pstrąg jakiś, bo skacze jak porąbany. Tak, medalowy pstrąg oregoński. O, ładnie.
No tu też łowimy na wprost, jak te widełki są unikaty. I obrócamy obszar od widełek do tych głazów po prawej stronie. Jeśli chodzi o szerokość. Nie trzeba wcale daleko, po całej długości bierze, nie? Jeden, drugi unikatowy szpunk. Tak dziwne, że troć nie chce uderzyć. A, bo to mam mocniejszy ten. A nie, zmieniłem sobie na fluorokarbon. Dobra, spróbujemy żywca na tą troć, bo widzę, że na spinning to będziemy ją heblować do usranej. O, skoczyło. Te pstrągi to są dzikie, nie? Niewyżyte bydlaki. Także o, <clears throat> e, zmieniamy sobie tu na małe żywce i rzucamy na trotkę. No. Nie wiem, czy się troć akurat będzie chciała zaczepić, ale można równie dobrze z gruntu, czy o na spławik. Na małe żywce. Także mówię wcześniej trzy trocie, potem tą ikrę na hak. Taki zestaw jest mocny. <clears throat> Zresztą widzieliście, że jest dość mocny. Na grubo poszło. Także jeszcze by się przydało tą troć złowić, bo akurat stąd złowiłem troć, ale na, właśnie na spinning. <clears throat> I rzucałem na żywcówkę. Na żywca, bo nie za bardzo chciała brać. No, ale coś bierze, widzę. To jest ping. Mamy sygnał brania. O.
No i co? Coś niezdecydowane. Zwierzątko. A, bo haka nie zmieniłem. No, faktycznie. Zostawiłem. No to hak na bydlaka jest. <clears throat> No właśnie. Że one nie są, nie mają dziesięć kilo. Zapomniałem haczyka zmienić na jedynkę. Z powrotem. Piątkę to na te wszystkie poczwary można stosować. Także jeszcze tutaj jest jedynka. No, to inaczej wygląda, nie? Chyba na maksymalny zasięg. Dobra, żyłka do dwudziestu kilo to trochę słabo lata. <laughs> Na czterdzieści metrów tylko. Także jak trotka siądzie, to <clears throat> mniej więcej będzie wiadomo, w którym miejscu ona będzie brać, nie? No na żywca, bo tu widzę, ktoś też narzucony. Właśnie na żywca. No, teraz znowu jest punkt, więc coś chyba wychapnie. Znaczy zobaczymy, co chapnie. No, także poczwara złowiona. <clears throat> Widzieliście i to w miarę szybko. <clears throat> E, no. Weź ktoś coś tam. Branie proszę. Co jest? Misie kolorowe. Najedzone? Mało chętne do współpracy. No, ktoś mi to macha czymś przed ryjem. Weź mi oko wydujesz tą wędką, ty. No, to tam dalej trzeba. Nie, tu trotki skaczą. Ten mi tu macha przed klapą z pławikiem.
No taka cisza. No. No. Ruchy. O. Żywiec się uaktywnił. Jest. Jest ruch. O, mamy to. Tylko co się zaczepiło? Bas. Obstawiam. E, pstrąg oregoński. Dobra, nie będę ćwiczył, męczył tego. W każdym razie tu i biorą i z gruntu, i na żywca. Ale najpewniejszy jest spinning, nie? Akurat tutaj spinnera czternastogramowego. Można też na grunt, na małe żywce. Ogólnie fajna woda to jezioro Falcon. Same pstrągi i parę małych basów. Same pstrągowe ryby. Jest troć, jest łosoś. Ładnie walczą kolegi, kolegeny. I całkiem ładnie to jezioro im wyszło. Mówię, to z połowienia samych pstrągów, troci i tak dalej, to wystarczy na dwadzieścia metrów rzuca się. One tu wszędzie hasają, no. O, odprowadza to pan gdzieś? Odprowadziła troć. To była troć. Że jak wali się do przodu, one mówią, one odprowadzają do... Ale trzeba dość powoli prowadzić przynętę. Akurat to. Tam kolega wyciągnął trotkę. No, na żywca widzę. Na pagani. A my na spinning. A my na spinning. A nic nie chcę podbić. Uuu. No, było podbić. Delikatne.
Po prawej przy tym zielsku są basy, nie? Także tam za, za rogiem. I te zielone takie plamy. Tam się do... O, znowu odprowadza. I ruszmy tam jeszcze raz. No, bo mi opaść trochę. O, o, już coś zapadu nawet chcą. No. Samo można to, o, chyba spóźniłem. <clears throat> Można tu na robala. Na kopytko. O, mamy coś. Obstrąg jakiś. Ma może? Nie wiem. To są same pstrągi, nie? O. Medalowy pstrąg tęczowy. Także widzicie, tutaj można obrzucać ten teren, można tam na żywca te trocie łapać, tu na środku, z gruntu. O, tak jak tu chłop ciągnie właśnie troć z gruntu. Także tu można na grunt rzucać, <clears throat> tu sobie troci nałapiecie. Bez problemu. I poczwarę wyciągniecie. Także dzięki za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania. Pamiętajcie, łapka w górę, a chętni także o wsparciu kanału. Wszelkie potrzebne informacje macie, linki macie w informacji o kanale. Jest także tam link do Discorda, jak ktoś chce pogadać, także albo coś napisać, także nie ma problemu. Także jeszcze raz serdeczne dzięki. Widzieliście, jak się poczwar- do poczwary dobrać. Trzymajcie się, do następnego, cześć.